Dzień dobry. Witam po krótkiej przerwie i chcę Państwu zaprezentować wyniki ostatnich badań zagadnień związanych <clears throat> z paradentozą, czyli obniżaniem się dziąseł i <clears throat> przepraszam, wypadaniem zębów, co jest powszechne od pewnego wieku. Tutaj mam przykłady zębów wziętych do badań. To akurat są zęby z koronkami złotymi. No i w przypadku paradentozy szczególnie interesowała mnie dolna część zębów i histologia fragmencików, maleńkich fragmencików dziąseł, które zostały po usunięciu zęba. Szczególnie interesujący jest rejon kanału wlotowego do zęba, którym wprowadzane są do zęba naczynia krwionośne i nerwy. I tutaj będzie troszkę zdjęć różnych właśnie z tej strefy, zęba, która tkwi w dziąśle, czyli w korzeniowej. Tu mamy miejsca po komórkach w strefie cementowej korzenia. Tutaj jest przykład zjawisk, które się dzieją na granicy <clears throat> korzenia zębowego z otoczeniem. Tutaj różne rzeczy krystalizują. To ta część tutaj to jest właśnie fragment korzenia, a tutaj powierzchnia jest tego korzenia, no i tutaj są resztki dziąsła, więc tutaj na granicy w przypadku paradentozy dzieją się różne rzeczy. Między innymi może się osadzać tak zwany kamień nazębny. Tutaj mamy znowu ta część, to jest ząb, tutaj jest brzeg korzenia, a tutaj mamy strukturę kamienia zębowego czy nazębnego. Widać, że to, co tutaj krystalizuje na zębie w formie czy w postaci kamienia, no ma taką strukturę warstwową. No i to są rzeczy, które pierwsze się utworzyły, najstarsze, a potem te kolejne narastają, odpychając dziąsło od korzenia, od zęba, prawda, tworząc taką przestrzeń, która może <clears throat> zostać nawet zainfekowana. Tutaj są ciekawe rzeczy, które tworzą się, które dzieją się w samym korzeniu, na granicy tego korzenia z dziąsłem. <clears throat> No tu widać, jakieś substancje krystalizują.
Sam ten cement tak zwany jest fosforanowy, oczywiście hydroksyapatytowy. Natomiast tutaj zdarza się, że krystalizują na przykład węglany, bo tu jest powierzchnia korzenia, prawda? Na zewnątrz tu jest dziąsło. Również na samym korzeniu mogą się tworzyć różnego rodzaju substancje. Na przykład tutaj jest inny rodzaj kamienia nazębnego. To jest w rejonie przejścia korzenia w część naddziąsłową, że tak powiem. Strefa. No i tutaj mamy też różne rzeczy, które się dzieją w tej strefie właśnie między korzeniem a górną częścią zęba. Między innymi krystalizują różne substancje, a tutaj ponownie jest kamień nazębny, ale jakiegoś innego, że tak powiem, rodzaju. Troszkę ma jakichś substancji właśnie nieprzeźroczystych. No, ciekawe są obserwacje zębów objętych paradentozą, a w szczególności tak zwanej zębiny. No, przypominam niewtajemniczonym, że w zębie mamy zębinę, czyli dentinę, stąd też dentysta z angielskiego, prawda? I szkliwo, czyli po angielsku enamel, czyli emalię jak gdyby, czyli to jest szkliwo. Tutaj to jest obrazek tego, co jest pod szkliwem, to jest zębina właśnie. Okazuje się, że ta zębina jest, no, że tak powiem, kanaliki, które tutaj w niej występują, są dość mocno w zębach objętych paradentozą dość mocno przytkane, także to wszystko są zatkania, że tak powiem. Tutaj mamy 10 mikrometrów. To są bardzo małe strukturki. No w każdym bądź razie te przytkania powodują, że płyny odżywiające ząb dużo gorzej krążą w zębie i ten ząb no, nie może funkcjonować jak trzeba, że tak powiem. To jest zdjęcie z mikroskopu polaryzacyjnego w świetle przechodzącym. Jest taka mikroskopia, mineralodzy jej używają. I to jest strefa kontaktu właśnie zębiny, dentiny ze szkliwem. Ponieważ zdjęcie zrobione przy polaryzatorach skrzyżowanych, tu doszło do odspojenia szkliwa od właśnie tej części wewnętrznej. No i to jest widoczne jako czarna strefa, nie jest to nic naturalnego, to jest sztuczne, powstałe w wyniku szlifowania preparatu, przygotowywania go do badań mikroskopowych. Natomiast interesujące jest to, co tutaj się dzieje w samym szkliwie. Widać takie strefy ze zmianami. To jest widoczne jako takie zjawisko pod mikroskopem zmiany barw, tak zwanych barw sztucznych, otrzymywanych w świetle spolaryzowanym, barw polaryzacyjnych, które sugerują, że tutaj w tym szkliwie, tej enamel, coś tutaj się dzieje i to tak dosyć regularnie. Zaczyna się zaraz powyżej zębiny właśnie jakieś strefowe takie procesy zmian. Chcę pokazać Państwu, jak wyglądają różne zjawiska, zwłaszcza w pobliżu właśnie kanału wlotowego, tego dolnego, który jest na dole w korzeniu zęba, obserwowane przy pomocy mikroskopu elektronowego typu skanującego, czyli Scanning Electron Microscopy, z analizatorem do analiz chemicznych metodą EDS, Energy Dispersive Spectroscopy. O, zaraz pokażemy. To jest kawałek końcówki jednego z zębów badanych. Tutaj mamy resztki trochę podsuszonego dziąsła, to, które były brane do badań histologicznych. No, otwór wlotowy w korzeniu do zęba jest przytkany, także nie widać go i nie nadaje się do badań. Ten rejon został oczyszczony przy pomocy perhydrolu, a część tkanek została wzięta do badań histologicznych. Okazało się, że przed oczyszczeniem analizy chemiczne pokazują, że właściwie w rejonie tego kanału wlotowego do zęba, tam gdzie wprowadzane jest naczynie krwionośne i system nerwowy, no nic specjalnego się nie dzieje. Analizy są, że tak powiem, niewskaźnikowe. W związku z tym po oczyszczeniu jeszcze raz zrobiliśmy zdjęcia, przyglądając się właśnie kanałowi wlotowemu. To jest ten otworek w dnie zęba, w którym wprowadzane są wszystkie substancje odżywcze i nerwy. Substancje odżywcze wprowadzane są Systemem krwionośnym, prawda? No i tutaj oczywiście wychodzi fosfor i wapń, no bo ząb zawiera hydroksyapatyt, jest to fosforan wapnia, więc nic nadzwyczajnego. No jakieś ślady chloru, magnezu, resztki jakiejś krzemionki, ślady żelaza, ta miedź to tutaj jest właściwie wątpliwa, ale nic specjalnie nadzwyczajnego. Natomiast dzięki temu urządzeniu, czyli mikroskopowi skaningowemu, udało nam się zaglądnąć do tego otworka, który jest w zębie właśnie tego kanału wlotowego. No, obrazy nie są najwyższej jakości, dlatego że no, jest to wszystko we wgłębieniu, w związku z tym sygnał dochodzący z wnętrza, ten, który buduje potem obraz na monitorach i można sfotografować, jest no, bardzo nędzny. Ale udało się zrobić badanie. To jest właśnie to, co krystalizuje w tym otworze wlotowym do zęba, od dołu, od strony dziąsła. No i to są kryształy hydroksyapatytu. Natomiast to są węglany. Analizy chemiczne, które zostały zrobione, no mamy fosforany, to te takie wydłużone, łódeczkowate kształty. Tu mamy w innym zębie tą samą sytuację, też właśnie węglany tutaj krystalizują w tym kanale. Tu mamy analizę z tego białego, co tutaj krystalizuje, co pokazywałem Państwu, że to jest węglan, bo mamy tutaj węglan wapnia, głównie mamy wapń, prawda? No i CO2, C, no to organiczne jeszcze się pląta może z tkanek z dziąsła, no ale niewątpliwie jest to też w znacznym stopniu węgiel związany z wapniem, czyli węglan wapnia prawdopodobnie, no nawet na pewno. No i jakieś ślady różnych innych pierwiastków. Tutaj zabraliśmy się do badań histologicznych tych strzępków, które były na zębie zachowane, na zębach zachowane po ich usunięciu. No nie było to proste, ale dzięki uprzejmości specjalistów zostały zrobione pojedyncze preparaty histologiczne i to są rejony mikronaczyń, które występują w dziąsłach. Te obrazy, które oglądaliśmy, wskazują, że te mikronaczynia są w dziąsłach, są w dziąsłach objętych paradentozą. Są praktycznie objęte w wielu wypadkach całkowitą mineralizacją, są zablokowane.
No, trochę to okazuje się zależeć od stopnia rozwoju paradentozy, bo we wczesnych stadiach no, jest to niezauważalne w naczyniach dziąsłowych. Natomiast z czasem no, jest to dosyć powszechne, chociaż nierównomierne. Są miejsca, gdzie te zwapnienia tych mikronaczyń występują, a są miejsca w dziąsłach objętych paradentozą. Są miejsca, w których no, to zjawisko prawie że nie występuje. <clears throat> Nieznane są przyczyny tego, że w jednym rejonie mamy tą paradentozę bardziej rozwiniętą, a w innych nie. Najczęściej paradentoza rozwija się w jedynkach, dwójkach górnych i dolnych, no więc przednie zęby jak gdyby są bardziej narażone na to zjawisko wypadania zębów w wieku starszym. Natomiast no może mieliśmy trochę za mało próbek i za mało preparatów, ale no nie udało się znaleźć zależności właśnie wyraźnej lokalizacji przytkanych tych naczyń w różnych strefach dziąseł. No i tutaj udało się zaglądnąć do jednego z tych naczyń, mikronaczyń. To jest bardzo duże powiększenie, jak na scanning, rzędu 15 tysięcy razy. Tu jest 1 mikron, czyli 0,01 mm, 1 tysięczna milimetra. Okazało się, że w tych naczynkach, mikronaczyniach krystalizują różne substancje. To jest akurat substancja organiczna, bo udało się zrobić EDS i oprócz węgla i tlenu w zasadzie nic nie wyszło. Być może jest to cholesterol, no trudno powiedzieć. W każdym bądź razie sygnał, który otrzymywaliśmy z tych mikronaczyń, z ich wnętrza przy dużych powiększeniach był tak słaby, że powodował to, że większość fotografii było smugowanych. To znaczy wiązka elektronowa odbita od tych substancji krystalizujących w mikrotętnicach czy mikronaczyniach dziąseł. Sygnał był tak słaby, że no po prostu dochodziło do takiego zjawiska smugowania. I to jest wybrane jedno z lepszych zdjęć, które właśnie udało się zrobić. Ale w innych było podobnie, przy czym jakość tych fotografii była dużo gorsza. No to było Bardzo precyzyjna robota przy dużych powiększeniach. To potwierdza, że dziąsła objęte paradentozą no, mają naczynia przytkane i to też przytkane z jakimiś substancjami organicznymi, być może cholesterolem. Przy tych powiększeniach no, analizy chemiczne są wyjątkowo niewskaźnikowe, zwłaszcza że no, pod wiązką elektronową to te maleństwa zaczynają się topić i różne rzeczy się dzieją nie najlepsze, szczególnie dla katody mikroskopu scaningowego, na której to potem te substancje parujące mogą osiąść i spalić włókno, no i jest poważny kłopot. Ale tyle udało się, że tak powiem, zrobić różnych rzeczy, które no, są bardzo interesujące. Ja Państwu tutaj pozostawię Państwa z możliwością przeczytania tych naszych wniosków dotyczących badań. Wynika z tych badań, że paradentoza może być w dużym stopniu związana z przytykaniem się naczyń w dziąsłach. Przytykanie się naczyń, no to można traktować w ten sposób, że dziąsła można traktować w cudzysłowie oczywiście, bo struktury są inne, jako strefy peryferyczne naczyń krwionośnych. Tak jak jest peryferyczna skóra i tam naczynia są bardzo drobne, tak samo, no nie dokładnie, ale jeśli chodzi o charakter zjawiska, można traktować dziąsło, że jest to tkanka peryferyczna dla układu krwionośnego i może naczynia, które tam występują w dziąsłach, mogą się przytykać. Są bardzo drobne naczynka, które no bardzo łatwo się przytykają. Czyli bardzo, że tak powiem, mówiąc poetycko, można powiedzieć, że paradentoza jest efektem starzenia się naczyń i starzenia się dziąseł. No, u różnych ludzi trochę różnym wieku to występuje, nieco starszych lub nieco młodszych ludzi, natomiast właściwie no, obejmuje wszystkich, prawda? Jedne zęby szybciej wypadają, drugie wolniej, dziąsła się bardziej obniżają w jednych miejscach, w innych, co wydaje się potwierdzać taką nierównomierną mineralizację, nierównomierne przytykanie się właśnie tych mikronaczyń, że jedne są szybciej przytykane, inne wolniej. Część zębów jest gorzej odżywiana, część w ogóle nieodżywiana, część dziąseł też jest, część tego samego dziąsła jest nieodżywiana, w związku z tym Dochodzi do redukcji tkanki, obniżenia się, co jest widoczne jako obniżenie się dziąseł, a obniżenie się dziąseł pociąga za sobą to, że zęby nie są osadzone mocno, prawda, w szczęce, zaczynają się chwiać, no i w końcu wypadają. Te badania były robione na kilkudziesięciu zębach krakowian, otrzymanych od dentystów z różnych źródeł, ale przede wszystkim zębów właśnie, które wypadły czy zostały usunięte w związku z paradentozą. Natomiast badania samych dziąseł były robione na mikrofragmentach, które na tych zębach, na korzeniach tych zębów pozostały. No i bardzo dziękuję w tej sytuacji za wysłuchanie. Wydaje się, że te rezultaty są interesujące, dlatego że wskazują na to, że walka z paradentozą powinna się między innymi wiązać z walką z ukrwieniem dziąseł. To, co mówią dentyści, że należy zęby szczotkować, prawda, i powodować nawet czasem krwawienie, żeby one, prawda, żyły te naczynia, żeby one były przewodzące krew, transportujące, żeby się nie przytykały. To jest bardzo słuszne, no ale trzeba myśleć o jakichś technologiach, medykamentach, sposobach leczenia związanych z oczyszczaniem, udrażnianiem tych naczyń właśnie nie tylko w dziąsłach, ale w skórze i pod skórą i w wielu różnych tkankach. To jest to właśnie ta miażdżyca w cudzysłowie, no jest przyczyną ogromnej ilości różnych kłopotów zdrowotnych. Dziękuję bardzo, no i zapraszam na następne ewentualne spotkanie.